Kilka godzin przed wielkim koncertem Guns N' Roses, wielka flaga, siedem na dziesięć metrów w końcu dotarła do Rybnika. Ile waży to cudo?
Parędziesiąt kilo.
Ile osób nieśliście?
No póki co w dziesięciu, ale też zdarzało mi się już samemu rozwijać.
Na tą flagę składali się sami fani, na specjalnym portalu zbieraliście fundusze na to. Ile w sumie osób złożyło się? Mamy taką informację?
Tak, na fladze jest wymienione sto osób, a tak więcej się osób też składało z mniejszymi sumami, wyszło ich około stu dwudziestu.
Ta flaga będzie w Golden Circle, prawda? Co się z nią będzie działo podczas koncertu? Wiem, że wy ją rozwijacie podczas jednej z piosenek. Czy coś jeszcze?
No później nie wiem, może się okazać, że zostanie podpisana przez zespół, co bym bardzo, o czym bym bardzo marzył.
Co się stanie z flagą po koncercie?
No mam nadzieję, że jakoś wróci w mo-, do nas, do mojego autokaru, yy, wróci ze mną do Poznania, a potem zostanie na przykład wystawiona na jednej z polskich licytacji, jakiejś, na przykład na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Adam Zieliński, czyli forumowy Pompon, to jest człowiek, który jest twórcą flagi już po raz drugi. Wspomniał o koncercie w Warszawie w dwa tysiące szóstym roku. Wówczas przygotował dużo mniejszą flagę, ale ta flaga została wrzucona na scenę. Złapał ją kolega wokalista Axl i rozumiem, że połknąłeś bakcyla wtedy. I teraz na każdy koncert Polski zespołu Guns N' Roses flaga będzie przygotowywana i tylko się będzie różnić rozmiarami.
Tak, będzie coraz większa, aż nam zabraknie po prostu już pewnie stadionu.
Tego wam życzymy. E, jakieś oczekiwania po dzisiejszym koncercie?
E, żeby trochę mniej padało, poza tym wszystko jest idealnie.
Ten deszcz to podobno ma studzić emocje tylko i wyłącznie.
No miejmy nadzieję, że no, do November Rain.
Już za moment, jak dobrze pójdzie, flaga trafi na stadion. E, czekamy na wielki koncert, czekamy na zespół. Prawdopodobnie godzina dwudziesta druga to jest ten moment, kiedy oni wejdą na scenę, a potem trzy godziny i wszystkich będzie wszystko boleć po koncercie. Do zobaczenia.